Dobry wieczór Państwu. Dziś trzeci dzień wizyty w Polsce delegacji partyjno-państwowej Angolskiej Republiki Ludowej z przewodniczącym Ludowego Ruchu Wyzwolenia Angoli Partii Pracy, prezydenta Angolskiej Republiki Ludowej José Eduardo dos Santosem. W godzinach przedpołudniowych goście zwiedzili warszawską Starówkę. W Muzeum Historycznym odbył się pokaz filmu A jednak Warszawa. Delegacja obejrzała również Zamek Królewski. W gmachu Komitetu Centralnego Partii pod przewodnictwem Wojciecha Jaruzelskiego i José Eduardo dos Santosa toczyły się rozmowy plenarne obydwu delegacji. Omawiano problemy współpracy dwustronnej oraz sytuację międzynarodową. Następnie odbyła się uroczystość podpisania dokumentów. Stefan Olszowski i Paolo Jorge wymienili dokumenty ratyfikacyjne porozumienia o przyjaźni i współpracy między obydwoma państwami. Józef Czyrek i Afonso Domingos van Dunen podpisali protokół o współpracy między Polską Zjednoczoną Partią Robotniczą a Ludowym Ruchem Wyzwolenia Angoli Partią Pracy. Wiceministrowie handlu zagranicznego Ryszard Strzelecki i Ismael Martins podpisali protokół o wymianie towarowej na ten rok. Wiceminister finansów Witold Bień i Ismael Martins podpisali porozumienie regulujące sprawy finansowe między obydwoma państwami. Porozumienie o przyjaźni i współpracy podkreśla, że dalszy rozwój i pogłębienie stosunków między narodami polskim i angolskim zapoczątkowanych w okresie walk o niepodległość Angoli odpowiadają interesom obydwu państw, służą sprawie światowego pokoju i zrozumienia między narodami. Protokół o współpracy między obydwiema partiami przewiduje m.in. wymianę delegacji, dokumentów i publikacji partyjnych. Rozwijane będą też kontakty między zespołami redakcyjnymi prasy partyjnej. Zgodnie z protokołem o wymianie towarowej Polska zakupi w Angoli m.in. kawę, sizal i kwarc. Natomiast my dostarczymy Angoli środki transportu, narzędzia i sprzęt rolniczy, produkty chemiczne.
Jutro Telewizja Polska i Polskie Radio przeprowadzą w pierwszych programach bezpośrednią transmisję z pożegnania partyjno-państwowej delegacji Angoli. Początek o godzinie 10:30.